Dzień dobry, szanowni państwo. W ramach naszych kresowych opowieści wołowskich chciałbym przybliżyć historię Wołynia i dlaczego doszło do zdarzeń z 11 lipca 1943. Kiedyś byłem z generałem Hermaszewskim właśnie na uroczystościach w Bereznem, na odsłonięciu lapidarium, bo tam już nie ma Polaków, nie ma cmentarza. Jest taka miejscowość Berezne na Wołyniu, która była zamieszkała raczej przez Żydów w 90 paru procentach, ale też mieszkali tam Polacy. O co chodzi w tym wszystkim? Podczas tych uroczystości odsłonięcia pomnika, tutaj jest zdjęcie z tych uroczystości, miała taka miejsce sytuacja, że rozmawialiśmy z generałem, dlaczego doszło na Wołyniu do takich wszystkich właśnie zbrodni, do tego ludobójstwa na narodzie polskim. I tutaj też chciałbym zaakcentować, że już Armia Krajowa wiedziała, bo w 1942 roku już wojska Armii Czerwonej przekroczyły wschodnie tereny Rzeczpospolitej, II Rzeczpospolitej. I Armia Krajowa wiedziała, że Ukraina, tutaj ta UPA szykuje różnego rodzaju akcje, prowokacje. A 11 lipca to jest dzień taki, to była niedziela, to jest dzień Piotra i Pawła. To jest bardzo w prawosławnej kulturze bardzo podniosłe takie, bardzo święto takie, którego no, akcent jest bardzo mocno postawiony w ich religii. U nas też zresztą, ale powiem, o co chodzi dalej. I tutaj zostało napadniętych 100 miejscowości, 100 wiosek jednego dnia. I dzień wcześniej Zygmunt Rumel, taki emisariusz Armii Krajowej, wyruszył na negocjacje z UPA. I co się okazało? Że UPA wzięło go, aresztowało i zamiast negocjacji po prostu rozerwali go końmi. Jest to jedyny żołnierz II wojny światowej, który został rozerwany końmi. I wiadomo było, że te negocjacje zostały zerwane. I tutaj właśnie kiedyś rozmawialiśmy o tym z generałem Hermaszewskim w jego rodzinnej wiosce Lipniki, gdzie tam też dużo osób z jego rodziny umarło, zostało zabitych. On sam cudem ocalał jako dwuletnie dziecko, zagubione gdzieś tam w śniegu. Ale o co chodzi dalej? Że szukałem potem przez dłuższy czas, dlaczego doszło do takich akcji. I w wielu takich publikacjach, czy też w IPN-ie, w Instytucie Pamięci Narodowej w Krakowie wyczytałem, czy też w innych miejscach, dlaczego tak się stało. Otóż Armia Krajowa na Wołyniu miała 6,5 tysiąca żołnierzy gotowych do walki. To byli wyszkoleni żołnierze, bardzo dobrze przygotowani i w miarę bardzo tacy, bym powiedział, mobilni. I tutaj te uderzenie w Armię Krajową na Wołyniu, a to był pierwszy taki powiat, województwo, które Rosjanie wkroczyli już w 1942 roku tam i doszło do takich pierwszych w parości do zbrodni na Polakach przez UPA. Chodzi o to, że Polacy zostali zatrzymani wtedy, zamiast prowadzić akcję Burza, która potem w Warszawie miała miejsce, a w Wilnie i w We Lwowie te akcje Burza się jakoś powiodły. Wspólnie z Rosjanami to miasto opanowano. Armia Krajowa to zrobiła. Są dwa miasta, które były zdobyte i wiele innych mniejszych miasteczek było zdobytych. I UPA zatrzymało w ten sposób, mordując polską ludność, zatrzymało rozwój takiego, bym powiedział, polskiego tutaj hura optymizmu, że można pójść na Kowel. Poszło na Kowel, ale tylko 650 żołnierzy, a nie 6,5 tysiąca. I ta 27. Wołyńska Dywizja Armii Krajowej została zatrzymana w ten sposób w domu. I to o to chodziło w tej całej akcji, która uderzyła w polską strukturę na Wołyniu. Też kiedyś, powiem Państwu, pojechałem do Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie, bo on prowadzi śledztwo przeciwko Hucie Pieniackiej, skąd z kolei jest moja rodzina. I tutaj chciałem powiedzieć taką historię, że czytałem kronikę dywizji ukraińskiej SS Hałyczyna, to jest po ich niemu, a SS Galizien po niemiecku, która została użyczona, przetłumaczona z archiwum niemieckiego w Koblenz, gdzie tam jest Bundesarchiv w Koblenz w Niemczech, gdzie oni prowadzą takie właśnie wszystkie swoje archiwalne sprawy SS, Wehrmachtu, różnych jednostek, które brały udział w różnych tam zbrodniach czy walkach na przykład. I w tej kronice SS Hałyczyna dywizji tej ukraińskiej przeczytałem to, bo to było tłumaczone przez dwóch biegłych sądowych i tutaj na język polski, co miało miejsce w Hucie Pieniackiej, zanim doszło do zbrodni 28 lutego 1944. 2 tygodnie wcześniej patrol ukraińskich tych właśnie SS-manów chciał wejść do wioski i nie mógł tam wejść do wioski, ponieważ został ostrzelany. Dwóch zginęło na miejscu, dwóch potem w wyniku odniesionych ran zmarło w szpitalu. Ale dlaczego tak mówię drobiazgowo, że dwóch w szpitalu, dwóch tutaj, to było odnotowane. Czterech żołnierzy stracili, ta SS ukraińska, i była o tym wzmianka obszerna, że tam uroczyście ich pochowano we Lwowie z honorami, bo to żołnierze ukraińskiej tej właśnie Hałyczyny. I później, kiedy doszło do zbrodni w Hucie Pieniackiej, to w tym miejscu były tylko takie wzmianki, że narysowany był księżyc, gwiazdki i tam jakaś taka wzmianka, że to się na nas, że zabili światecznika, że Polacy zabili osobę duchowną, prawosławną, to jest tak w ich kulturze się nazywa światecznik, że świętą osobę jakąś, która tam została zabita. I faktycznie powiem Państwu, że miało miejsce takie zdarzenie, które dotyczy... Był duchowny, który był bardzo mocno zaangażowany w UPA i uczestniczył w tych wszystkich nawoływaniach do mordowania Polaków. I jak pamiętam, pojechaliśmy któryś tam drugi raz, chyba był wtedy, wtedy był prezydent świętej pamięci Kaczyński na tej mszy i tego w telewizja żadna już nie pokazała. Ja też byłem, szkoda, że nie nagrałem tego momentu. I oni powiesili na drzewie księdza, który gdzieś tam właśnie, żeby to zrobić taki akcent bardzo taki antypolski, powiesili kukłę jakiegoś księdza prawosławnego na tym drzewie, tak żeby Polacy, którzy idą na tą mszę, żeby to widzieli. Tego nie pokazała żadna telewizja, ale to było tak specjalnie zrobione, żeby nas tutaj polską stronę prowokować, że tam zrobili wcześniej też sztuczny pomnik takiego tego księdza, bo ten ksiądz tam nie jest pochowany, tam nie ma żadnego ciała z tego zabitego duchownego, nie wiem, grekokatolickiego, mi się tak wydaje.
Chodzi o to, że w dywizji SS Hałyczyna te wszystkie wzmianki o zbrodni w Hucie Pieniackiej były rysunkami przedstawione, tak jakby ta dywizja tego dnia nic nie robiła, nikt nie zachorował, a przecież takie meldunki się składa, że tam zachorował ktoś tam, patrol wysłano tutaj. W tym dniu nie było żadnych takich wzmianek, jakby chłopcy nie wyszli nigdzie. Także tutaj tak to wygląda, że dlaczego też nie dojdzie do takiego możliwego pojednania czy rozmów o ekshumacjach w mojej ocenie. Tu chciałbym może, jak już ten filmik się ukaże na stronie, to ja wrzucę z opisówką, być może tak chciałbym opisać film ze szkoły w Bereznem, gdzie w Bereznem byłem z generałem Hermaszewskim i jak teraz to wygląda ta szkoła. To jest filmik, który przedstawia relację uczeń-nauczyciel w ukraińskiej szkole. I to jest nauczyciel, który tego ucznia bardzo mocno strofuje. U nas na przykład nie jest możliwe kopanie ucznia na lekcji na przykład, no nie, pod tablicą, a u nich jest to, bo nawet kiedy coś tam napisałem w obronie tego dziecka, bo to dzieciak miał z 10-12 lat, to dostałem tego hejta takiego, <laughs> pamiętam, że to jest złe dziecko i ten nauczyciel miał rację, że go skopał pod tym. Także to jest Berezne, które gdzieś tam kiedyś, mówię, byłem z generałem Hermaszewskim i jaka jest mentalność tutaj chciałbym pokazać po tylu latach. I tutaj, jeżeli ktoś mówi o negocjacjach, o pojednaniu, o czymś takim, to musi to wziąć pod uwagę. Drugi taki film to z miasta partnerskiego Brzegu Dolnego, chciałbym takich zamieścić też z komentarzem, gdzie łapią na ulicy niewolników poborowych w mieście Kowel, miasto partnerskie Brzegu Dolnego. Normalnie łapią ich w siatkę niewolników i wysyłają na front. Także to chciałbym też pokazać w komentarzach, żebyście Państwo zobaczyli, porównali, jaka jest mentalność i jaka może być dyskusja o pojednaniu, która tutaj mówimy o ekshumacjach, o takich różnych wspólnych upamiętnieniach. Także tak to wygląda. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i dużo zdrowia, szczęścia życzę. Dziękuję bardzo.